Jak przetrwać rok szkolny? No na pewno nie jest łatwo i po drodze parę razy mamy dość. Chcielibyśmy tę szkołę rzucić, ale się nie da. Jakoś trzeba szkołę, szkołę skończyć, a my dzisiaj powiemy, jak się odnaleźć w tej szkole, no i tak naprawdę jak znać swoje prawa. A w studiu Marcin Kruszewski, czyli Prawo Marcina. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Mamy twoją książkę, jeszcze cieplutką, w pięknym zielonym kolorze. Dogadaliśmy się, że to nasz ulubiony kolor.
Ulubiony, no i kolor mojego kanału, jak wydawnictwo się do mnie odezwało, to miałem kilka takich warunków. Chciałem, żeby książka była pierwsza o prawach ucznia, no bo one chyba stały się najbardziej takie wiralowe i popularne w mediach społecznościowych, a drugi warunek był taki, że chcę, żeby było ładne zdjęcie, no a trzeci najważniejsze, żeby książka miała zieloną okładkę.
Nie pomyślałam, żeby tak negocjować, ale pewnie też by mi to przyszło do głowy.
Niektórzy negocjują pieniądze, ja <laughs> negocjuję stawkę, ja negocjowałem, no ale też wiedziałem, że to jest spójne z tym wizerunkiem.
No tak, wszystko musi się zgadzać, no bo rzeczywiście obserwujecie mnóstwo y, uczniów, studentów, y, tych ludzi, którzy teoretycznie wiedzą, co mogą w szkole zrobić, ale głównie dlatego, że to szkoła im mówi, co mogą, a nie do końca wiedzą, jakie oni mają prawa i że mogą czasami walczyć o swoje prawa. Często chyba tak jest, że y, uczeń się trochę poddaje, a jednak y, więcej może niż myśli, że może.
Ja pamiętam, jak byłem w gimnazjum, w sali polonistycznej, w takiej całkiem przyjemnej zresztą polonistki, wisiały prawa i obowiązki ucznia. Punkt pierwszy brzmiał, nauczyciel zawsze ma rację, były tam zasady na przykład, że uczeń może na przykład zgłosić nieprzygotowania. Wiesz, jaka była ostatnia zasada?
Wiem, patrz punkt pierwszy w razie wątpliwości.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs> Przeczytałam twoją książkę.
I, i to, tą anegdotę też opisuję tam właśnie w książce, ale mnie to wtedy tak zastanowiło, no bo skoro ktoś musi swój autorytet, nawet sympatyczny nauczyciel, podpierać taką bez, takim bezwzględnym posłuszeństwem, no to zacząłem myśleć, że coś jest nie halo. Kiedyś wydawało mi się, że wystarczy sprawdzić w statucie jako uczniowi, że no okej, no ale statut mówi inaczej niż nauczyciel. A potem jako prawnik zacząłem odkrywać, że statut też wcale nie musi mówić prawdy. Statut, który jest tworzony często przez Radę Pedagogiczną, może po prostu wprowadzać zasady niezgodne z prawem. No i wtedy właśnie przyszedł temat praw ucznia i popularyzowania tych praw, które w szkole znamy, tak jak mówisz sama, tylko z łaski czy niełaski nauczycieli.
I pewnie przekazują nam te prawa, które dla nich są wygodne.
Zawsze tak jest i to jest bardzo częsty zarzut do mojej książki ze strony nauczycieli, że tu jest tylko o prawach ucznia. To nie jest prawda, bo ja też y, bardzo równomiernie opisuję obowiązki, żeby ktoś wiedział, w jakich ramach się obraca. I y, ja widzę tą instrumentalizację. Uczniowie biorą tylko te prawa, te wycinki tematów, które ich dotyczą, ale nauczyciele robią dokładnie to samo. Ich interesuje <laughs> rozdział o karaniu, który opisałem. I znajomi nauczyciele mówią, za ten rozdział piąty ja ci najbardziej dziękuję. Ja mówię, wiem, wiem, że tak będzie, ale trzeba przeczytać całość, bo uważam, że dobry prawnik, dobry, dobra osoba, do, dobry nauczyciel, ktoś, kto ma dobre intencje po prostu, nie wybiera sobie jednego przepisu z kontekstu. My, prawnicy, staramy się dokonywać wykładni systemowej, czyli nie tylko literalnie czytamy jeden przepis, ale patrzymy na cały kontekst tego przepisu. Przecież ten przepis osadzony jest w ramach konstytucyjnych, ramach ustawowych, rozporządzeniowych, no a potem gdzieś na dole dopiero są te akty wewnętrzne, takie jak statut. I trzeba znać cały system, żeby dobrze w tym móc się obracać i móc wszystko czynić zgodnie z tym, tak jak przewidział ustawodawca.
No ale my jako uczniowie możemy podważyć statut szkoły, czy jak się decydujemy, że idziemy do tej szkoły, no bo tak naprawdę szkołę można wybrać. Okej, podstawówkę trochę najłatwiej, y, tą najbliższą, bo, bo znajomi koledzy i blisko do szkoły. <clears throat> Natomiast jak już idziemy dalej do liceum czy do szkół zawodowych, no to wybieramy je trochę pod to, co chcemy robić. No ale też możemy sprawdzić statut szkoły, czy nam pasuje to, co nam proponują. Czy jeżeli jest źle, to możemy y, tutaj interweniować.
To jest też jeden z największych szkolnych mitów. Kiedyś nagrywałem taką serię o szkolnych mitach. Teraz pewnie umieściłbym to na pierwszym miejscu. Często pada takie zdanie, kiedy uczeń skarży się, że nie podoba mu się statut, no ale przecież twoi rodzice podpisali dokumenty, wybrali tą szkołę, zmień sobie szkołę, jak ci nie pasuje. No ale tak to nie działa. Szkoły publiczne działają w szczególnych ramach prawnych, prywatne zresztą też, ale statut jest takim wyjątkowym dokumentem, który tworzony jest na podstawie upoważnienia zawartego w ustawie, prawo oświatowe, ustawie o systemie oświaty, ale też na podstawie rozporządzeń, które są, na przykład regulują tak, jak statuty mają wyglądać. Jest specjalna procedura, kiedy ten statut nie jest zgodny z aktami prawa powszechnie obowiązującego. Można zaskarżyć go do kuratora, a kurator, który też pełni nadzór pedagogiczny, ma nadzór pedagogiczny nad szkołami, ma kompetencje uchylenia, usunięcia takiego postanowienia statutu niezgodnego z prawem. Więc to, że idziemy do jakiejś szkoły, nie znaczy, że musimy godzić się na niezgodne z prawem reguły gry, bo to, co może znaleźć się w statucie, jest ściśle w przepisach określone. To nie jest tak, że szkoła wymyśla tam, co chce. Oczywiście szkoła ma swobodę, w, na przykład w kwestiach dotyczących oceniania uczniów, ale te ogólne ramy zawsze będą takie same.
Marcin Kruszewski przyznał mi się przed chwilą, że w szkole był buntownikiem i rzeczywiście był takim trochę niepokornym duchem i szukał swoich praw. To nie było tak, że wszystko jak nauczyciel powiedział, to ty przyjmowałeś, że tak ma być, tylko szukałeś miejsca, które być może będzie dla ciebie łatwiejsze, być może sytuacja jakoś będzie na twoją korzyść przeważała. Stąd pewnie Prawo Marcina i twój kanał, żeby właśnie nam powiedzieć, że warto i że można szukać swoich praw. No to taka historia twoja ze szkoły, kiedy właśnie postanowiłeś coś sprawdzić, czy na pewno musisz to robić, co oni, ci nauczyciele wymagają.
Ja zawsze lubiłem uczyć się języka niemieckiego, no ale tak się trafiło, że w liceum był, w klasie był do wyboru tylko francuski i hiszpański. Francuski był prowadzony przez taką dość wymagającą nauczycielkę, no a mi nijak te języki nie szły. Ja jestem w ogóle dyslektykiem, mam problemy z, takie, z ortografią, z gramatyką. To, o ile chodzi o język polski, nie mam z tym problemu, bo praktykuję w tym, ale nowe języki, muszę lubić ten język, żeby się wdrożyć. No i kiedy pojawiły się jakieś tam zagrożenia, problemy w pierwszych latach liceum, no to szkoła zaczęła mówić, szukaj jakichś rozwiązań, no bo tym, tym francuskiego w końcu nie znasz. No i zacząłem wertować różne akty prawne.
I patrzę, jest rozporządzenie wtedy chyba o tym, jak dostosowuje się do potrzeb dyslektyków. Ja byłem prawdziwym dyslektykiem, to nie tak jak często się kupuje te zaświadczenia, żeby mieć dużo, więcej czasu. Ja piszę fatalnie, a y, potrafię czasem...
Napisać książkę, ale rozumiem, że ktoś sprawdzał.
Tak, ale nie, ja umiem, ja umiem pisać, jeżeli chodzi o błędów językowych nie popełniam, ale dużo ortograficznych mi się zdarzało. Dopiero pisanie na komputerze mnie tego w jakiś sposób pozbawiło, ja siebie nie odczytuję w ogóle swojego pisma. No i mówię, skoro jestem tym dyslektykiem, to w tym rozporządzeniu jest napisane, osoby z głęboką dysleksją rozwojową mogą być zwolnione z nauki drugiego języka. No i idę do pani dyrektor, mówię, no znalazłeś sobie to, musi być zaświadczenie z poradni o prośbę o dostosowanie, no i napiszesz podanie, to ja to wtedy zwolnię ciebie. No i faktycznie się udało to zrobić.
Ale to jest niesamowite, że uczeń liceum y, szuka, że wiesz, chciało ci się to zrobić.
Prawo zawsze było moją pasją. Ja jak mój tata na przykład miał, mój tata prowadzi firmę, jak miał jakieś sprawy z zakresu prawa drogowego, zawsze tak mówię, mandat dostał. To jaki to jest artykuł, jakie to jest wykroczenie? Aha, czyli wykroczenie to jest jedno, ale punkty karne to wynikają z czegoś innego jeszcze. Ja zawsze tak lubiłem dociekać, drążyć.
Dlaczego? Dlaczego tak jest?
Tak, bo to jest ciekawe po prostu. To jest, ja, ja zawsze wiedziałem już od jakiejś piątej, czwartej klasy podstawowej, że chcę być prawnikiem albo lekarzem. Bo biologia, historia to były moje ulubione przedmioty i lubię rozwiązywać problemy. Ostatecznie padło na te problemy nie wagi życia i śmierci, chociaż prawo też czasem takich problemów dotyka, ale właśnie rozwiązywanie tych takich spraw prozaicznych, w których prawo naprawdę jest pomocne. Ja w życiu zawsze się przekonywałem, że kiedy zajrzałem do tych źródeł, to znajdowałem często rozwiązanie, które ułatwiało mi życie, a nie je utrudniało.
W twojej książce są lekcje, jest podzielona na lekcje. Właśnie zerkam, ile ich dokładnie jest. Sześć lekcji widzę. No wszystkich nie przerobimy, ale chciałabym się skupić na przykład na takim zagadnieniu. <clears throat> Czy nauczyciel może zabrać uczniowi telefon? No wiele szkół ma zasady dotyczące telefonów, że nie wolno korzystać na przerwie, że nie wolno korzystać na lekcji. Czy na przykład mogą tylko wyjść w jakieś określone miejsce, na przykład do szatni i zadzwonić do rodziców? To jest zgodne z prawem? No bo ze statutem szkoły może być, bo taki sobie szkoła stworzyła, ale czy właśnie tak naprawdę może tak być?
Tutaj z pomocą przychodzi nam artykuł dziewięćdziesiąty dziewiąty Prawa Oświatowego. W większości numerków nie pamiętam, tak jak większość prawników, ale ten mówi o tym, co szkoła może w statucie w jaki sposób uregulować obowiązki ucznia, na przykład w zakresie ubioru czy urządzeń elektronicznych, w szczególności telefonów. I szkoła może określić warunki, zasady wnoszenia i korzystania z urządzeń. To już prawnikowi daje pewną odpowiedź, która nie wynika wprost z przepisu. Aha, czyli nie może zakazać ich przenoszenia. Może tylko określić warunki, zasady. Warunkiem, zasadą może być na przykład zakaz korzystania na lekcji. Część restrykcyjnych szkół wprowadza te zakazy też na przerwie. To jest już dyskusyjne wśród prawników. Ja uważam, że można taki zakaz wprowadzić, ale znam stowarzyszenia, które twierdzą, że nie, że nie można tego robić, no ale Ministerstwo Edukacji też potwierdzało, że taki zakaz ich zdaniem jest zgodny z prawem. No i jeżeli wejdziemy w tą regulację, nigdzie nie znajdziemy podstawy prawnej do zaingerowania w prawo własności w większym stopniu w postaci na przykład konfiskaty urządzenia. Ja w Pierwszym dosłownie, w pierwszej lekcji, w pierwszym podrozdziale opisuję prawo własności w szkole na przykładzie telefonów. E, tak.
Ale takich rzeczy jest więcej, bo możemy mieć jakąś grę, możemy mieć nawet, nie wiem, długopis, którym się bawimy i nauczyciel zaraz ci go zabiorę.
I dlatego to jest I dlatego to jest na samym początku, żeby właśnie stworzyć pewne, pewną edukację prawną, bo dla mnie ta książka nie jest tylko książką o prawach ucznia, ale pewną lekcją obywatelską, która się przydaje na całe życie. Dlatego, że tak, mamy hierarchię aktów prawnych, konstytucję, ustawy, rozporządzenia i w konstytucji mamy taki przepis, który mówi nam, że prawo własności może być ograniczone tylko w szczególnych wypadkach, w sposób proporcjonalny, nie naruszający istoty tego prawa i tylko za pomocą ustawy. Czyli żeby nauczyciel mógł w nasze prawo własności ingerować w taki sposób, żeby zabrać nam telefon, skonfiskować go, nie oddać na weekend, musiałaby istnieć podstawa w ustawie. Szkoły często taką podstawę tworzą w sposób wadliwy w statucie. No tylko że to nie spełnia konstytucyjnych ram ograniczenia prawa własności. Zresztą w ogóle konstytucyjne prawa mogą być ograniczone tylko właśnie w drodze ustawowej. Więc jeżeli nauczyciele drodzy chcecie zabierać te telefony, konfiskować, chcecie mieć uprawnienia szersze niż policja pewnie w tym zakresie, no to zróbcie projekt, <laughs> projekt ustawy o telefonach w szkole, który raczej nie przejdzie, bo mam wrażenie, że też ta świadomość na temat praw jest coraz większa i nie ma na to zgody. Ja niedawno też um, podpisywałem książkę dla jednej z dziewczynek, która jest córką pracownicy wydawnictwa Agora, w którym wydaję książkę. I opowiedziały mi te dziewczynki historię, która była w jednej ze szkół pod Otwockiem. Tam dochodziło do takich tragicznych sytuacji, że to była szkoła na wsi, w mniejszej miejscowości. Zabierano im te telefony. Jeżeli rodzic nie odebrał do siedemnastej tego telefonu, to sekretariat był zamknięty. Sytuacja była taka, że dziecko na weekend nie miało telefonu. Absurd. A problem pojawiał się tym większy, jeżeli ten telefon został zabrany, rodzic tego dziecka nie był w stanie odebrać. Bo jak się umówić z dzieckiem zdalnie bez telefonu? No i część osób oddawała telefonów, część nie oddawała. Ja się w ogóle przyjrzę sprawie tej szkoły, ale od razu mówię, to jest sytuacja kompletnie niezgodna z prawem. I mam nadzieję, że teraz takie praktyki będą wypleniane, bo one nie mają żadnego umocowania w prawie i to jest jak najbardziej podstawa do odpowiedzialności dyscyplinarnej dla nauczyciela, który takie zasady egzekwuje.
Prawo Marcina, czyli książka, która leży na naszym stole i Marcin, który siedzi przy mikrofonie.
Pseudonim artystyczny po prostu.
Tak jest. I rozmawiamy o prawach właśnie Marcina i Kasi, i Mai, i Leny, i Zuzi, i wszystkich uczniów w tej szkole, bo rzeczywiście mamy swoje prawa, nie zawsze znamy te prawa i nie zawsze wiemy, że możemy się o coś upomnieć. Mówiliśmy o tym, że telefon to jest nasza własność i tego nam nikt nie może zabrać, więc no jak nauczyciele zabierają, to tak naprawdę łamią prawo. A czy na przykład nauczyciele mogą nam przeszukać plecak w poszukiwaniu jakichś skarbów?
Znowu odpowiem tak samo. Nikt nie może przeszukiwać. To, to są w ogóle szczególne sytuacje, kiedy określone służby mogą to robić, na przykład kiedy podejrzewają popełnienie jakiegoś przestępstwa i też muszą uprawdopodobnić takie podejrzenie. Nie można przetrzepać komuś za przysłowiowych kieszeni tylko dlatego, bo czynności funkcjonariusza też można za, zażalenie jakieś złożyć na przykład do prokuratora. Więc nauczyciel, ja spotkałem jakiś taki absurdalny argument, że nauczyciel przecież jest funkcjonariuszem publicznym, więc może przeszukiwać tak jak policjant. No po pierwsze nie jest funkcjonariuszem, tylko korzysta z ochrony przewidzianej dla funkcjonariusza, a po drugie no funkcjonariusze też są różni. Inne są uprawnienia z ustawy o policji, a inne innych funkcjonariuszy. Więc to nie...
Ale jeżeli na przykład nauczyciel ma podejrzenie, że uczeń ma jakiś niebezpieczny przedmiot w tym plecaku, czy w kieszeni coś ma, nie wiem, ktoś naskarżył, że Franek ma nóż, tak? No to czy w takim razie może coś <clears throat> zrobić? No bo to jest zagrożenie dla wszystkich dzieci. Co, wzywać policję? Czy na przykład może wtedy powiedzieć: Franek, wyjmuj wszystko z plecaka?
Nie, oczywiście o przeszukiwaniu nie ma mowy. Będą sytuacje, kiedy właściwie będzie wezwanie policji, a pewnie przy bardziej granicznych sytuacjach powinno się zadzwonić do opiekuna prawnego takiej osoby. Zakres władzy rodzicielskiej jest szeroki, no i tutaj e, taki uczeń może być zdyscyplinowany przez rodzica zupełnie zgodnie z prawem. Oczywiście też w sposób zgodny z prawem, nie przy użyciu przemocy, ale są też sytuacje, kiedy na przykład uczeń faktycznie będzie miał niebezpieczny przedmiot, będzie mógł zrobić sobie albo komuś krzywdę. Wtedy oczywiście każdy z nas może, również nauczyciel, który też pełni nadzór, więc w szczególny sposób odpowiada za ucznia, może na przykład stosować też znane nam z prawa karnego czy cywilnego instytucje na przykład stanu wyższej konieczności, kiedy łamiemy jakiś przepis prawa, żeby chronić istotne dla prawa dobro. No na przykład tym będzie z wyrzucenie za, na przykład za okno zeszytu, który by się podpalił. Tak, no żartuję sobie, bo to są takie wymyślone sytuacje, ale na przykład nie wiem, w jakiś sposób złamanie jakiegoś prawa, żeby ochronić inne. Na przykład kiedy udzielamy pierwszej pomocy, podrzemy czyjeś ubranie, żeby po prostu dotrzeć i móc zrobić tą resuscytację. Albo na przykład w skrajnych już przypadkach nauczyciel może zastosować obronę konieczną. Jeżeli na przykład ktoś atakuje jego, atakuje inne dzieci, no to oczywiście można się wtedy bronić nawet przy użyciu przemocy, no ale nauczyciel nie ma uprawnień do stosowania środków przymusu bezpośredniego.
A czy nauczyciel ma prawo y, na przykład zabronić farbowania włosów albo robienia makijażu czy malowania paznokci? Pamiętam, że jak ja chodziłam do szkoły, to nie było <clears throat> mowy o tym, żeby sobie farbować włosy. Przychodziły wakacje i to był jedyny moment, kiedy tak można było robić. A teraz po feriach y, widać kolorowe włosy wśród uczniów. No i w ciągu roku też to się zdarza. Czy to jest coś, y, co może nauczyciela zdenerwować i na przykład powie, że obniżam ci za to ocenę z zachowania?
To jest jeden z najczęstszych przykładów łamania praw ucznia, właśnie zakazy farbowania włosów, malowania paznokci, bo on wynika z niezrozumienia obecnej podstawy prawnej. Szkoła w statucie może określić zasady ubierania się uczniów, ale też ograniczając to prawo do wyrażania siebie, do prywatności w sposób proporcjonalny. Zgodny z prawem będzie zakaz, więc w kwestii tych ubrań też nie można wszystkiego. Zgodny z prawem będzie na przykład zakaz yy, noszenia szpilek w szkole, bo dziewczyna może skręcić sobie kostkę, nauczyciel będzie miał problem, dziecko będzie miało problem, to jest naturalne. Yy, Zakaz chodzenia na przykład w, w ubraniach, w których się osoby w tym wieku nie chodzą, czyli na przykład w bieliźnie. Nie wyobrażam sobie uczennicy, która na przykład w samym staniku przychodzi do szkoły, a takie trendy się modowe pojawiają, więc tego jak najbardziej szkoła mogłaby w statucie zakazać. Spotkałem też często sensowne zakazy na przykład koszulek propagujących jakieś nienawistne hasła, wulgarnych napisów, ale na przykład jeżeli nauczyciel nie, nie lubi koloru zielonego, to muszę powiedzieć, to jest jego problem wtedy, dlatego że te, te zakazy statutowe też muszą być proporcjonalne.
O nie, zmieniamy szkołę.
No ale w przepisach nie ma mowy o niczym innym niż ubiór, więc tylko ubiór może być uregulowany. To potwierdził zresztą ku mojemu dużemu zaskoczeniu, bo że, że N I K się tego podjął, raport N I K u, który badał szkoły w województwie świętokrzyskim i tam właśnie znaleziono takie przypadki, gdzie zbyt mocno ingerowano w wygląd uczniów, kompletnie bez podstawy prawnej.
Jest jeszcze jeden taki temat dosyć trudny, który, z którym każdy się z nas mierzy w szkole, że w czasie lekcji no, mamy potrzebę wyjść do toalety. W pracy się nikt nie pyta szefa, czy może wyjść. No chociaż być może w sklepach, w marketach też pewnie jakieś są zapisy na przerwę i to jest uregulowane. No ale mówimy tutaj o młodych ludziach, którym może się wydarzyć coś i potrzeba do toalety jest natychmiastowa. Czy nauczyciel może zabronić i powiedzieć: siadaj, za chwilę dzwonek?
Oglądałaś może Skazanych na Shawshank?
Może nie pamiętam, o czy, o, do czego dążysz.
Jest ostatnia scena, kiedy czarnoskóry bohater głównego, bohatera, który uciekł z więzienia, on wychodzi na wolność i y, przychodzi do pracy, sprzedaje w sklepie i cały czas pyta o, o zgodę w każdej swojej czynności życiowej swojego szefa w pracy. I w końcu on go bierze na stronę, kiedy on pyta, czy możesz iść do toalety. On mówi, tak, jesteś wolnym człowiekiem, możesz iść do toalety. To nie jest więzienie, nie musisz mnie o to pytać. Jak najbardziej uczeń też nie jest więźniem. Szczególnie, że nawet więźnia nie można pozbawić praw realizowania pod, podstawowych potrzeb fizjologicznych. To w ogóle ma głębokie ugruntowanie nie tylko w zasadzie państwa prawa, ale też w najważniejszym konstytucyjnym prawie każdego człowieka, czyli w zasadzie godności. Godność jest źródłem wszystkich innych praw. Człowiek, który nie mógłby załatwić swoich potrzeb fizjologicznych, nie ma, ta godność w ten sposób jest naruszona, więc nauczyciel nie może tego ograniczyć w żaden sposób, nawet zasłaniając się, że on boi się, że coś uczniowi się stanie, bo tutaj w żaden sposób, gdyby nawet uczniowi coś się stało, jemu winy nauczycielowi przypisać nie będzie można. Ja tu konsultowałem nawet z sędziami znajomymi. Żaden sędzia racjonalny nie skazałby za coś takiego nauczyciela, więc tu jak najbardziej uczeń ma prawo. Co więcej, niewypuszczanie do toalety może być źródłem prawdziwych konsekwencji dla nauczyciela, bo niewątpliwie dochodzi tutaj do naruszania też dóbr osobistych w rozumieniu prawa cywilnego. No i też dochodzi do sytuacji, kiedy na przykład uczeń by się zsikał, dojdzie do ośmieszenia. Tu nawet mogłoby się pojawić, że odszkodowanie dla ucznia w takiej sytuacji.
I to trudno z tego wybrnąć, bo to się będzie ciągnęło latami, czyli można wyjść do toalety. Podobno można też na lekcji pić, jeść, jeżeli jest potrzeba, ale raczej tak, żeby nie przeszkadzać innym.
Jeżeli trzeba, żeby nie przeszkadzać.
Ściąganie to jest temat, który rozgrzewa wszystkich, no bo przyznajmy się, każdy zapuścił żurawia do kolegi, żeby sprawdzić A, B czy C. Każdy gdzieś tam coś miał pewnie w kieszeni, jakąś ściągawkę, być może wyciągał, być może się okazała niepotrzebna, ale temat ściągania zawsze się pojawia w kontekście szkoły. Ty, Marcin, się przyznałeś, że trochę ściągałeś.
Zdarzało mi się, ale to nigdy nie ściągałem na studiach, no bo to już jest coś, w czym chciałem się wykształcić. Chciałem być prawnikiem, jestem prawnikiem, nie wyobrażam sobie ściągać, ale Będę mówił otwarcie, jeżeli trafiły się przedmioty w liceum, którymi w ogóle nie wiązałem przyszłości, no to zdarzyło mi się czasem pomóc sobie w jakiś sposób. Nie jestem z tego dumny, ale uważam, że niestety to ściąganie jest trochę wyrazem tego, jaki jest nasz system edukacji, przeładowany często niepraktycznymi, niepotrzebnymi informacjami i zawsze wolałem skupić się na tym przedmiocie, który był mi potrzebny w przyszłości.
Dzisiaj ściąganie jest chyba dużo łatwiejsze niż kiedyś, bo <clears throat> pomagają w tym bardzo różne narzędzia, sprzęty elektroniczne, te telefony, których jak ustaliliśmy nikt nam zabrać nie może, więc on może być w plecaku albo w kieszeni i tam może być otwarta jakaś strona, gdzie są ważne informacje. Podobnie zegarki, w których wszystko możemy mieć. To jest niezgodne z prawem. Tutaj może nauczyciel nam zwrócić uwagę. Mało tego, mogą być poważniejsze konsekwencje?
Są takie systemy prawne za granicą, gdzie faktycznie ściąganie jest uważane za jeden z najgorszych wyrazów nieposłuszeństwa wobec szkoły. Często wiąże się z jakimś wilczym biletem, żadna szkoła ściągającego nie przyjmie, ale w Polsce jest to dużo bardziej liberalne. Nie ma ani przepisów karnych dotyczących ściągania, ani nie ma jakichś szczególnych przepisów umożliwiających zastosowanie jakichś bardzo surowych kar wobec ucznia. Niemniej ściąganie niewątpliwie jest sprzeczne z zasadami szkolnymi, sprzeczne z obyczajami przyjętymi w szkolnym życiu i taką najpoważniejszą konsekwencją moim zdaniem jest po prostu ocena z zachowania, która będzie u ucznia ściągającego niższa. Jeżeli kompleks takich zachowań jak ściąganie, na przykład picie alkoholu, niechodzenie do szkoły zbierze się w jedną całość, to niepełnoletni uczeń może zostać uznany za zdemoralizowanego i wtedy może dojść na przykład do sprawy w sądzie rodzinnym. Spotkałem takie sytuacje, gdzie to ściąganie było jednym z przykładów demoralizacji ucznia. Jeżeli faktycznie uczeń od góry do dołu ściąga, nie chodzi do tej szkoły, to jest to uczeń zdemoralizowany i można nawet wobec niego stosować przy, przykładowo środki wychowawcze.
No ale to już są naprawdę skrajne przypadki. A mówimy o takich uczniach, którzy na przykład ściągają właśnie, bo akurat pytanie padło trudne i nie znają odpowiedzi, więc albo próbują gdzieś tam z zeszytu notesu, albo od koleżanki ściągać.
Skrajne.
I ty mówisz, że tutaj może być obniżona ocena co najwyżej z zachowania. A tu się często zdarza, że y, nauczyciel zabiera na przykład taki sprawdzian, zabiera pracę i stawia jedynkę.
Tak, albo kary.
I to jest trochę nie tak.
Znaczy i nauczyciel w ogóle nie może ocenić takiej pracy, kiedy uczeń ściąga, bo ocenianie w szkole zgodnie z przepisami polega na ocenianiu osiągnięć edukacyjnych, które porównujemy, uczeń po prostu, nauczyciel porównuje je z podstawą programową. Czyli jeżeli mamy podstawę i odpowiedź ucznia, to nauczyciel ma porównać, czy faktycznie on na przykład umie daną epokę literacką w danej klasie. No i znając odpowiedź, będąc ekspertem w tej dziedzinie, jest w stanie to stwierdzić. W przypadku, kiedy zostaje sprawdzian niesamodzielny, nijak nie jest w stanie powiedzieć, jakie są te osiągnięcia edukacyjne ucznia w porównaniu z tą podstawą. Więc nie jest w stanie wystawić żadnej oceny. Za ściąganie nie można dostać ani jedynki, ani szóstki, bo taki sprawdzian nie będzie w ogóle miarodajny i nie będzie w świetle prawa dało się go w ogóle ocenić, więc jedynki za brak pracy domowej czy za ściąganie dostać nie można, no ale na pewno wpływa to, no to się dzieje, ale nie powinno tak się dziać.
Ale tak się dzieje, że się dostaje.
Na temat prac domowych wypowiadali się kuratorzy, bodajże łódzki kurator oświaty, który też wskazywał, że za brak pracy domowej jedynki nie można dostać. To nie tylko po tych zmianach, które mają wejść w kwietniu, ale już obecnie, no bo brak czegoś brak pracy domowej, nie przyjścia sprawdzian powoduje, że nauczyciel swojej pracy wykonać nie może i ocenić tego ucznia.
Też często pojawiają się głosy a propos sprawdzianów właśnie, że mamy w tym tygodniu trzy albo cztery, przecież tak nie można. Mamo, dlaczego nam kolejny sprawdzian dołożyli? Czy to też jest uregulowane? Ile może być sprawdzianów, kartkówek? Czy to każda szkoła w swoim zakresie ustala?
Ja uważam, że powinny być jakieś odgórne wytyczne, ile maksymalnie w semestrze pojawi się y, ocen bieżących, ale to w ogóle nie jest uregulowane przez prawo i w zasadzie w szkołach panuje w tej materii wolna amerykanka. Czasem tych sprawdzianów, to tak, taką klasyką jest maksimum trzy w tygodniu wpisane do dziennika. Nauczyciele często omijają te szkolne statuty, wpisując to jako kartkówka. To też y, może być niezgodne z prawem, dlatego że y, Polska zobowiązuje się i też prawo oświatowe wskazuje, to jest chyba nawet w rozporządzeniu bezpośrednio jednym wskazane, że wszystkie zasady szkolne powinny być zgodne z Konwencją o prawach dziecka, a Konwencja o prawach dziecka gwarantuje prawo do wypoczynku. Zrobienie pięciu, sześciu czy siedmiu sprawdzianów w tygodniu niewątpliwie uniemożliwi ten odpoczynek nawet w weekend czy nawet po szkole. Więc prawo prawem, ale też trzeba pamiętać o tych zasadach, to prawo krajowe, ale też trzeba pamiętać o zasadach, do których Polska zobowiązywała się przestrzegać w ramach właśnie konwencji na przykład międzynarodowych.
Znać swoje prawa w szkole to zdecydowanie warto, o czym przekonywał Marcin Kruszewski. A komu się poskarżyć, jeżeli te prawa są łamane, to myślę, że temat na nasze kolejne spotkanie, bo tu też dużo kruczków prawnych zapewne jest. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą wizytę w studiu.
Dziękuję i drodzy Państwo, znajcie swoje prawa. No i obserwujcie Prawo Marcina i czwórkę.